Hejka. W zadaniu drugim wyznaczyć mamy równanie stycznej do wykresu funkcji w punkcie. Zacząć możemy od tego, od tej informacji, którą mamy zawartą w tablicach w tym miejscu, że współczynnik kierunkowy stycznej do wykresu funkcji jest równy wartości pochodnej w punkcie styku. Czyli a to będzie f' od x zero i u nas to będzie f' od minus trójki, bo x zero jest tą x-ową współrzędną punktu styczności. Widzimy, że potrzebujemy w takim razie pochodnej. Wzór na pochodną również mamy w tablicach, dokładnie tutaj. Pochodna z ilorazu to jest pochodna licznika razy mianownik minus pochodna mianownika razy licznik przez mianownik do kwadratu. Czyli zapisujemy sobie f' od x to będzie pochodna licznika, czyli po prostu dwa x razy mianownik, czyli x minus jeden, minus pochodna mianownika, czyli licznik, yy, czyli, po, czyli jeden po prostu i to wszystko razy licznik i to jeszcze dzielimy przez mianownik do kwadratu. Dostajemy dwa x kwadrat minus dwa x minus x kwadrat minus trzy przez x minus jeden do kwadratu. dwa x kwadrat minus x kwadrat da nam x kwadrat minus dwa x minus trzy przez x minus jeden do kwadratu. I teraz, tak jak zapisaliśmy, potrzebujemy, potrzebujemy wartości pochodnej dla minus trzech, czyli jak sobie to policzymy, to dostaniemy minus trzy do kwadratu, czyli dziewięć, tak? Podstawiamy do tego wzoru. Minus trzy do kwadratu, czyli dziewięć, minus dwa razy minus trzy da nam plus sześć i minus trzy przez minus trzy minus jeden do kwadratu. W liczniku dostajemy dwanaście, w mianowniku mamy minus cztery do kwadratu, czyli szesnaście, czyli to są trzy czwarte i to jest nasz współczynnik a. Czyli nasza styczna ma na razie równanie y równa się trzy czwarte x plus b. Jak wyznaczyć współczynnik b? No, jeżeli mamy jakąś funkcję, powiedzmy, że jakiś jej pewien kawałek jest taki i mamy styczną, to my wiemy, że punkt styczności oprócz tego, że leży na funkcji, on musi również leżeć na naszej stycznej, czyli punkt P o współrzędnych minus trzy i minus trzy musi należeć po prostu do naszej stycznej. Mamy tutaj x, tu mamy y i podstawiamy te współrzędne do tego naszego równania. Dostajemy minus trzy równa się minus dziewięć czwartych plus b, czyli b to będzie minus trzy plus dziewięć czwartych.
Czyli mamy minus dwanaście czwartych plus dziewięć czwartych minus trzy czwarte. Czyli nasza styczna dana jest wzorem y równa się trzy czwarte x minus trzy czwarte.